1 maja jesteśmy na krótkiej wycieczce. Miasto, w którym dzisiaj jesteśmy, to miasto prywatne. Jedno z najbogatszych miast w Polsce. Miasto kupców i jarmarków. To wszystko to prawda, pod małym warunkiem. Musimy przenieść się do Polski w XVI i XVII wieku. Dzień dobry z Jarosławia. Do miasta wchodzimy tak jak za dawnych czasów, bramą krakowską. Kiedyś miasto całe otoczone było murami, było trzy bramy, krakowska, sandomierska i lwowska. Do dzisiaj zachowały się tylko ruiny bramy krakowskiej. Początkowo była to brama trzykondygnacyjna, zwieńczona renesansową attyką. Tutaj mamy zachowaną fosę i część murów obronnych. Także w czasie rozbiórki dwóch kamienic, które przylegały bezpośrednio do bramy krakowskiej, okazało się, że pod bramą krakowską była dwukondygnacyjna piwnica i było to miejsce, gdzie mieszczanie odbywali kary. W cegle były wyryte herby, a także znaki rodowe mieszczan. Jarosław znajdował się na dwóch szlakach handlowych, szlaku solno-bursztynowym oraz bałtycko-czarnomorskim i to spowodowało, że w XVI wieku był on drugim co do wielkości po Frankfurcie nad Menem miastem kupieckim w Europie. Jest to okres największego rozkwitu miasta. Odbywało się tutaj co roku kilka jarmarków. Na miasto liczyło 3000 osób, a w czasie jarmarku rozrastało się do miasta, które liczyło 30 tysięcy osób, więc no, było to ogromne miasto w tym czasie. Sprowadzono tutaj naprawdę egzotyczne towary, biżuterię, przyprawy. Także spędzano bardzo dużo bydła, po 40 tysięcy wołów i 20 tysięcy koni. Także położenie nad Sanem miało tutaj istotne, istotne znaczenie, dlatego że towary spływały, nie wiem jak to powiedzieć, Towary były spławiane Sanem do Wisły, a następnie Wisłą do Gdańska.
Były spławiane.
Jesteśmy na podcieniach kamienicy jarosławskiej. To kamienica kupiecka. Charakteryzuje się ona rozległymi podcieniami. Jest to takie pomieszczenie na zewnątrz, gdzie Kupcy wystawiali swoje kramy, handlowali tutaj. Takie pomieszczenie miało duże znaczenie, dlatego że chroniło przed wiatrem, mrozem, deszczem, słońcem, zapewniało komfortowe warunki do handlu. Do takiego domu kupieckiego prowadziła też szeroka brama wjazdowa, przez którą można było wjechać wozem, wyładować towary. Na dole znajdowało się pomieszczenie, gdzie dokonywano transakcji, a na górze mieszkała rodzina kupiecka. W latach 60. XX wieku rynek zaczął się walić. Ewakuowano 25 rodzin. Okazało się, że to wszystko przez piwnice, które znajdują się pod kamienicami, no pod całym rynkiem chyba. Pochodziły one jeszcze z czasów kupieckich. Towary przecież gdzieś trzeba było przechowywać do następnego jarmarku. Był nawet taki pomysł, żeby to zostawić samo sobie. Niech się zawali. Na szczęście do tego nie doszło. Poproszono o pomoc profesora Zalewskiego. Przez kilkanaście lat górnicy z Bytomia pracowali tutaj i zabezpieczyli rynek. Zaowocowało to też powstaniem podziemnej trasy turystycznej, którą można w tym momencie zwiedzać. Za nami duma Jarosławia, kamienica Orsettich. Została ona wybudowana dla rodziny Smiszowców, ale niestety właściciel popadł w długi, kamienica została zlicytowana. Nowym właścicielem był włoski kupiec, rodzina Orsettich. I ówczesna właścicielka Jarosławia, Anna Ostrowska, poprosiła, aby kamienica służyła ku ozdobie i pożytkowi miasta. Tak też się stało. Kamienica Orsettich została uwieczniona na jednej z 32 monet dwuzłotowych, upamiętniających miasta mających istotne znaczenie w dziejach Polski. Warunkiem wydania takiej monety było posiadanie 500-letniej tradycji samorządowności, rozwój w dziejach Polski, a także istotny wkład w kulturę. Jarosław rozwijał się na pograniczu kultur i religii, dlatego oprócz kościołów mamy także cerkwie i bożnice. Za nami cerkiew pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego. W środku znajduje się jeden z najcenniejszych ikonostasów w Polsce. Jest on z przełomu XVII i XVIII wieku. Nie pochodzi on jednak z tej cerkwi, a został przeniesiony z cerkwi pod wezwaniem Zaśnięcia Bogurodzicy. Ta cerkiew znajduje się w parku i do dnia dzisiejszego przetrwało tylko prezbiterium. W ołtarzu bocznym znajduje się XVII-wieczna ikona z wizerunkiem Matki Boskiej Bramy Miłosierdzia, uznana za cudowną przez papieża Piusa VI.
Mówiąc mniej patetycznie i bez zadęcia, Jarosław to też nasza historia, ponieważ Ula tutaj mieszkała 8 lat.
Tutaj się poznaliśmy przy studni na jarosławskim rynku, ale
Zupełnie nieprzypadkowo.
zupełnie nieprzypadkowo, ale dzisiaj jest tam zagrodzone, bo jest remont. No i też w Jarosławiu mieszkaliśmy 2 lata po ślubie, wobec czego trochę to miasto znamy, no Ula zna bardziej.
I lubimy.
Mieszkała tutaj dłużej, dlatego też opowiada <laughs> z taką lekkością o tym wszystkim, bo po prostu to jest miejsce, które bardzo lubi.
Za nami kolegiata. Jest to najstarsza pojezuicka świątynia w Polsce. Wewnątrz znajduje się obraz Matki Boskiej, znajduje się bardzo cenny obraz Matki Boskiej Śnieżnej. Był on ratowany z wielkim poświęceniem z pożaru. Przed nim modliło się wielu polskich władców. Żydzi nie mieli łatwego życia w Jarosławiu. W XVI wieku ówczesna właścicielka zakazała im mieszkania w mieście. Mieszkali na tak zwanym przedmieściu ruskim, a handlować mogli tylko w czasie targów i jarmarków. Do miasta powrócili w czasie zaborów. W czasie II wojny światowej większość z nich straciła życie w obozie w Bełżcu. Pozostałością po Żydach są dwie bożnice, bożnica mała i duża. Bożnica mała była w rękach prywatnych i niszczała, a teraz widać, że jest na sprzedaż. Tuż za nią znajduje się bożnica duża, w której w tym momencie znajduje się zespół szkół plastycznych. W 2012 roku odsłonięto pierwszą tablicę upamiętniającą Żydów pomordowanych w Jarosławiu w czasie okupacji. Mury, które widzimy w oddali, to opactwo benedyktynek. W środku znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja i Stanisława. Pójdziemy tam, więc zobaczymy więcej. Całe opactwo otoczone jest murem z 8 basztami. Kiedyś pełniły one funkcje obronne, a teraz jest to takie fajne, zaciszne miejsce, gdzie można pójść sobie pospacerować i trochę się wyciszyć. Historia całego klasztoru jest dość burzliwa. Powiemy tylko tak mocno skrótowo, ale to już będziemy tam w środku.
Jesteśmy na terenie opactwa. Wejście do kościoła Świętego Mikołaja i Stanisława jest ozdobione kamiennym portalem w kształcie łuku triumfalnego. Jest to jeden z największych zabytków Jarosławia.
W klasztorze znajduje się nietypowa pamiątka wojenna. Jest to tak zwana czarna komnata. Pod koniec II wojny światowej Niemcy podpalili zgromadzone w niej środki chemiczne. Liczyli, że wybuch zniszczy opactwo. Zamiast tego wysoka temperatura stopiła cegły i powstały charakterystyczne czarne sople.
Idąc przez miasto, tak samo możemy spotkać wiele ciekawych kamienic. Kamienice były budowane przez polskich kupców, a zdobione przez włoskich rzeźbiarzy. Także czasem jak się wchodzi w podwórze, to są malowidła na sufitach. To są takie rzeczy, które trzeba sobie po prostu wyszukać. Między kamieniczkami mamy także trochę schowany kościół Świętego Ducha. Pełnił on także funkcję obronną, dlatego że tutaj możemy zauważyć, że są luki strzelnicze.
Gdy będziecie spacerować ulicą Grodzką, uwagę waszą powinna zwrócić właśnie ta kamienica, którą przed chwilą widzieliście. Jest to najwęższa kamienica w mieście i ma tylko 2,5 metra. Przed nami XIX-wieczna hala kupiecka, która jest wzorowana na tej, która jest we Wrocławiu. Jak widać, jarosławski rynek tętni życiem. Byliśmy tutaj rano, to było praktycznie pusto, a teraz dobra pogoda wyciągnęła z domów mieszkańców. No i proszę zobaczyć, jak to wygląda. Jarosławski rynek został przebudowany. Jak byliśmy tutaj ostatnim razem, nie było fontanny. No wygląda to nieco inaczej.
Może nie sam rynek, ale deptak.